Pani Mariolu, nie teraz, śpieszę się. No, chyba że to coś bardzo pilnego.
Znaczy się no pilnego, no. Ale nie za bardzo.
To zapraszam jutro do mojego gabinetu, przyjmuję u siebie w przychodni o dwunastej. A dzieje się coś niepokojącego?
Znaczy się niepokojącego to może nie, no. A ja mam, mam męża.
Aha. Przepraszam, śpieszę się.
Cześć. O rany, skąd ty takie dziecko wzięłaś? Jakie piękne. Chodź do mnie, mogę na chwilę?
No dobra.
Jakie świetne. Mogłabym takie mieć, co? Jakie ma malutkie rączki.
No dobra.
Jaki paluszek.
Dawaj go, bo to nie zabawka.
Dzień dobry.
A cześć Mariolka, co ty tu robisz?
No tak, bo mu wójcika i se zaszłam.
No co ty?
No ty też? Co ty, Marta, w ogóle gadasz, no? Tak se zaszłam pogadać tu.
Nie no, bo moglibyście się z Henrykiem już postarać, wiesz, latka lecą.
Przyganiał kocioł garnkowi. Przestań, Marta. Sama byś się mogła postarać, wiesz, tym swoim Sylwkiem. Jak tam w ogóle?
No może być.
Może być. Ja ci powiem, Marta, jak facet nie wytwarza tych, tych feromonów, to żeby się dwoił, troił, nic z tego nie będzie, Marta.
A Henryk wytwarza.
A Henryk wytwarza.
Ojej, to jest taki